Super.
Are you going to buy Pewex or bring it from Germany, huh?
Chcesz go kupić w Peweksie czy sprowadzić z Niemiec?
Well, the boss promised me a talon.
Szef obiecał mi talon. Co?
A talon.
Talon.
Did I say something funny?
Z czego się śmiejesz?
I want to speak to Mr. Grinchpan, my agent.
Chcę rozmawiać z panem Grynszpanem.
Czego on jeszcze chce?
Chcę rozmawiać ze swoim agentem w Nowym Jorku.
New York, o'clock, night, Mister.
Nowy Jork. Godzina. Noc. Pan Grynszpan spać.
I want to see him right now.
Chcę rozmawiać z nim teraz.
Okej. Pani Olu, pani pozwoli tak chwileczkę. One moment.
Chwileczkę.
Please, one moment.
Momencik.
Oh. One moment.
This is number 7676767.
Tu numer 767 6767, mieszkanie pana Grynszpana.
Mr. Greenspin's apartment.
Proszę nagrać swoją wiadomość.
This is an automatic answering service. Please leave your message.
<laughs> Hi, this is Abraham Lincoln speaking.
Mówi Abraham Lincoln.
I've got a few problems with my contract.
Mam pewne problemy z kontraktem.
Please contact me as soon as possible.
Proszę o pilny kontakt.
Ja muszę mieć murzyna.
This is number 7676767, Mr.
Tu numer 767 6767, mieszkanie pana Grynszpana.
Greenspin's apartment.
Proszę nagrać swoją wiadomość.
This is an automatic answering service. Please leave your message.
Look, I don't give a damn. I can't even speak to my agent.
Nie mam kontaktu z agentem.
I can't talk to Balchek.
Nie mogę się dogadać z Bączkiem.
They're selling me.
Okay, Abraham.
Zaczekaj.
Well, in that case, before train, I'll take you to Gdańsk.
W takim razie zawiozę cię do amerykańskiego konsulatu w Gdańsku.
You'll be able to talk to your consul.
Panie Jolu? Dzisiaj o godzinie 19 nadzwyczajne zebranie zarządu i koła przyjaciół klubu. Obecność obowiązkowa. Tak. To nie jest z nami, jest przeciwko nam.
Dear Monica, everything has suddenly changed.
Droga Moniko, wszystko się zmieniło.
It looks like I have to leave Poland.
Chyba muszę wyjechać z Polski.
I regret that our friendship was so short.
Szkoda, że nasza znajomość trwała tak krótko.
I don't even know your full name.
Nawet nie znam twojego nazwiska.
Please write to me.
Napisz do mnie. Oto mój adres.
East 127.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę siadać, proszę siadać. Proszę siadać. Proszę Państwa, zebraliśmy się, gdyż sytuacja stała się poważna.
Żniwa osiągnęły półmetek. Piękna pogoda sprzyja rolnikom, którzy wykorzystują dogodne warunki atmosferyczne dla przyspieszenia tempa prac żniwnych. Pojawiły się kombajny, snopowiązałki, glebozgryzarki i inny sprzęt zmechanizowany. Wystarczy powiedzieć, że jeden tylko bizon super to tyle co 20 kosiarzy. Wspólna praca ludzi i maszyn przynosi obfity plon. Im jest on wyższy, tym mniej zboża musimy importować. I tym samym smaczniejszy jest chleb z naszego polskiego pieca.
A więc proszę bardzo, podejmujcie koledzy zobowiązania. No.
Panowie, jeśli o mnie chodzi, to w imieniu załogi Zakładów Mięsnych nr 1 deklaruję stale dostarczać Murzynowi szynkę i garniaż. Zaznaczam, pierwszej kategorii.
Nasza piekarnia codziennie rano będzie dostarczać chrupiące bułeczki.
Gdzie on jest?
Co?
Lincoln.
W hotelu śpi.
W takim razie obudzimy go. Za mną, prędko! Szybko, szybko! Goń! Gonisz! Goń! Szybko! Za nim! Gonisz ich! Gonisz ich! Ruszaj szybko!
Akurat teraz.
Krew, szybko! No co, nie pali? Szybko, idioto!
Nie wiem, no nie wiem, co się stało, no.
No!
Pojedzie, no.
Hey, mushrooms.
Pieczarki.
Ah, yes, mushrooms.
Tak.
Business.
To mój biznes.
Thanks to mushrooms, I can afford to play basketball.
Dzięki niemu mogę grać w koszykówkę.
<laughs> I see. So what you make in basketball, you invest in mushrooms.
Zyski z koszykówki inwestujesz w interesy.
Well, we do the same back in the States, and you don't get any problems with taxes.
To samo robimy w Stanach, żeby nie mieć problemów z podatkami.
Hmm. Hey, not bad.
Niezłe.
Abraham, it's not far from here.
Yep.
To niedaleko.
In this direction.
Pójdziesz w tamtą stronę.
As soon as I fix my business, I'll come and pick you up.
Wrócę tu, jak tylko załatwię swoje sprawy.
Okay, great, fine. I'll be waiting.
Będę czekał.
Wysiadł z auta przed zaporą. Idzie do konsulatu.
Zdejmijcie go.
Abraham Lincoln?
Yeah, that's right.